Moi drodzy, tutaj na parkingu przed Ringwerk są różne samochody i większość z nich jest ciekawa, ale Gordon Murray T pięćdziesiąt to jest samochód, który najprawdopodobniej widzimy kilka razy w życiu. Samochód zaprojektowany trochę na wzór McLarena F jeden. Mamy w środku trzy miejsca, kierowca siedzi na środku. Koncepcja jest bardzo podobna, silnik V dwanaście kręci się do jakichś, o proszę bardzo, Cosworth, do jakichś dwunastu tysięcy obrotów, skrzynia biegów manualna. No i to, co jest bardzo interesujące, czyli ten wiatrak z tyłu, który dba o przysysanie tego auta do ziemi. Rzecz podobna z Lordem. Nie mamy tu lusterek, mamy kamerki. Przeogromne hamulce Brembo. Proszę bardzo. I dosyć małe koła się wydaje, ale ta konstrukcja jest bardzo lekka, więc nie musi mieć tych kół przeogromnych. Przód przypomina bardzo mocno ikonicznego McLarena F jeden. Tak samo przypomina ten wlot, który w McLarenie rzeczywiście też był. O, brakuje słów, ponieważ ten samochód wygląda przepięknie i cieszę się, że mogę go Wam pokazać tutaj w tym anturażu Ringwerku. Świetne auto.